Siemka drugi raz. Siedzą. Liczyłem dzisiaj wszystkie młode. O, te się już półeczkę mają, tamte już też mają falowe. Dzisiaj liczyłem wszystkie młode, to jest 50 sztuk. Dwa zabiłem wajszpice, bo to falowe mają, tu mają te. To siedzą. Trypełki. Siedzi wszystko. Sypnę im tego. Sypnie się im gritu. Tego, co kupiłem. Teraz mam tu jeszcze z ćwierć wia. A, liczyłem ziarno, no to mam <laughs> 500 kilo, z 800 kilo. O. Zobaczcie. Jedzenie leży, a do gritu jak idą. To jest super sprawa. Ziarenka. Tym się zmarnowało. Ale trudno, będą miały nowe jajka. Zobaczcie, jak żrą. Nieźle, co? O, falowa jak się wyczyściła. Wygląda jak lawinder. Dobra, niech sobie dziubią. O, żółta wyszła. Ta żółta to ładna, gdyby nie miała na plecach tej wady, to by to był bardzo dobry gołąb. Głowa tu jest i wszystko. Dobra. O, malutkim się zmarnowało. No ale no, pospisywałem trochę. Mówię, 50 młodych. <coughs> Takich malutkich się wylęgło, dwa zaobrączkowałem. Tu im zrobiłem plażing. Wczoraj wysprzątałem. No, wyrzuciłem tamto. Takie zawsze było metalowe z deską.
O, chodziły już, widać to. Stópki małych. Tu trochę sypniemy. O. Już się. Czekajcie na chwilę. O, już jestem. Boją się zlecieć, bo wywaliłem to, bo się potykałem się o to, mówię. Kiedyś to tu było, bo jak zamykałem ręcznie ten, to zobaczcie, jak tam sypłem, jak dziobią. Ale zejdą zaraz na ziemię. O, już. Nauczą się. Dzisiaj pierwszy dzień taki. O, już. Już idą. Fajny plażing tu mają dobry. Będzie ciepło, będą młode. No, boją się. U jasnych to najwięcej jest. U jaśniaków to jest tych młodych. Odciorta jeszcze trochę. Ale one widzą tam na ziemi, tylko że boją się, nie? Dobra, sypniemy wiedeńskim jasnym. Wiedeńskim i jasnym sypniemy. Cieszę się, Niemiec się sparzył. O, już półeczkę ma. Drugi może też sobie znajdzie. Tu są cztery młode. O, zobaczcie, co się będzie działo. Zobaczcie, co się tu dzieje. I to słone nie jest. To jest zarąbiste z ziołami. Ze wszystkim. Ziarno leży, nie? Nieźle łupią, co? Mówię, w tym Zgierzu dzisiaj fajny, duży rynek. Jeszcze miałem tu. U mnie to dużo tego jedzą, to wiecie, na zapas. No, ziarna z 800 kilo jest.
No tu jest najwięcej, bo jest najwięcej tych bobów. Zaraz wysypniemy. Zobaczcie, ziarno leży. A zobaczcie teraz, patrzcie. Co się tu będzie działo. <laughs> Dobre, co? No to nie na tym się chowają. Macie, wy też. Zobaczcie. Ziarno leży. Do ziarna pewnie idą jak do tego. Młodych jest jakieś tam dwa widymy podłożyłem pod wajszpice. Jakieś tam siwki się powylęgały, wajszwance. Jest tego opór. Co ja mam wam tu powiedzieć? I pokazać. Na pełno tych skorupek leży. Jakieś tam ze 2-3 to wywaliłem dzisiaj, nie? Takich maluszków, bo to wiecie. Najstarszy to jest chyba ten. O ta. Jakiś kapciaty żałobnik. Kapciaty żałobnik. A tak to pełno gniazdo. Młodych. Tu jakieś się lęgną. Dwa małe. Tu się chyba lęgną jakieś dwa maluszki. O, widzicie, jak się lęgną. Jest tego pełno. Tu jakieś dwa. O, widzicie, takich to jest, no mówię, no 50 sztuk to jest takich bobków. To przeżyje pewno. Nawet się po kapciatych wylą. O, widać, łepek wystaje. Tam jakieś dwa małe. To jeszcze się chyba nie wylęgło. Ona ma po wiedeńskich i po mewce. Trzy jajka, ciekawe. Jakiś tam tam zdech, jeden młody.
Zobaczcie, jak żrą. A i tu wam pokażę. Tak to wszędzie, po tych każdych parach to widzicie jakieś tam łódeczki małe są. O, małe łódeczki. Tu są też, nie widać. Tu jeszcze są takie, o, wajszwance siwe. Ale one dobre będą, bo białe już widzę. Wyjmę je, bo nie widać. Białe plecy. Jeszcze zobaczymy, jak podrosną. No też do obrączkowania jutro pewno zaobrączkuję. Uff. Tu gdzieś pocztowa siedziała. Tu po pasiatych coś jest, się wylęgło. O, skorupki. Jest tego wszędzie. Ale najbardziej ciekawostka to jest tu. I tutaj miałem wyrzucić, ale nie wyrzuciłem. A zaraz wam pokażę. Tu wajszwance się wylęgły. Po takim fajnym moim to samczyk jest, nie? Wajszwanczyk. Nie? Wajszwanczyk. Jakie oprawione. Oczko białe. Jeden ląk tylko ciągnę. Tu są jaja. I tu jest jedno jajo. Jedno jajo. To chyba jakieś felerne. Niby ciepłe, no za 2 dni nie wylęgnie to do kosza. Tutaj są po tym i po jasnych się wylęgły takie małe pisklaczki z jasnym dziobem. Nie, ja perłowych nie mam, ale bez pończoch, bez niczego, bo myślałem, że bocian doparzył, ale to myślę, że po tych jest. Półki pomyliły. Srebrniaki zniosły pewnie. Tu zniosły wajszwance, tam zniosły srebrniaki. Zamieniły się półkami. O, tutaj ten samczyk nowy sobie O, druga parka wajszwanców. Jeden ląk tylko ciągnę po nich i więcej nie ciągnę tych, bo obiecałem koledze, a więcej nie ciągnę, te sobie jedzą. Tu są widymy czerwone. Miałem też po widymach czerwonych nie ciągnąć, ale wywaliłem te wajszpice i te widymy akurat takiej wielkości były, że... A i tu się też zmarnowało. Mówię, ze 3 młode wyrzuciłem. O, tu są Nakrapianą. Ponakrapiane i on taki jest też. Taki widzicie, ma fajny nalocik taki nakrapiany. Ale ładne są. Ani dupa, ani niczego. No i nie wiem, tu, tam jakieś. Pełno tego wszystkiego. Tu się po serce wylęgło. I bez kuperka. Pełno jakie dwa serki. U wiedeńskich 4, w tym małym gołębniku jakieś mewki. Przełożyłem pod widymy. Czerwone, a czerwone podłożyłem pod te, bo były większe, wiecie. Parę dni. Fajnie, niedługo zmieniam czas, to już będę wypuszczał. Dzisiaj nie wypuszczam, bo... Chociaż pogoda fajna, można by było, ale tam. Niech siedzą tak, jak mają siedzieć. Tak jak zawsze, co roku. Uff, nie będę się ganiał z gołębiami, a roboty mam. Wiecie, jak to jest w domu. No i tak to jest. Sobie dziubią. Ten Patagon. Obejście gołębników. Oczywiście kapciaty cugruka tam się nie sparzył chyba z tą samicą. Nie wiem, może ją dzisiaj wezmę i zamknę z powrotem. U widymów tam coś jest. I tu jeszcze są. Jeszcze się nie wylęgło. Po tych. Może się wylęgnie, a może się nie wylęgnie. Mówię, to teraz to będzie wysyp, ale 50 to dobrze, bo do szczepienia. Tam są dwa małe. O, po takiej fajnej parce, on ma taką lentę jaśniutką, samiczka na białogon. Mama gdzieś tu chodzi pewnie. Taka na białogon. Tu dwa małe. Nie, malutka, pokaż dzieci swoje. Nie chcesz pokazać? Jest tego wszędzie się. O tam chyba coś zniosło, nie wiem. Może na deskach? Nie, nie ma na deskach. Tu siedzą. Tu jest też parka, chyba siedzi na jajkach. Tak? Tak. No jest tego. Dobra, nie będę was zanudzał. W tygodniu nie wiem, czy nagram, czy będę miał czas. Na razie, trzymajcie się ciepło. Wszyscy.